Sam Kamilowi na głowę, sam Kamilowi na głowę, raz, dwa, trzy.
Ja też, ja też.
Ja mocniej, ja mocniej.
Czemu nie grasz na VRC, kumplu? <laughs> Srasz się?
Chyba cię popierdoliło, żeby mi się to tyle chciało włączać.
No kurwa pajacu ready, kto jest kurwa Iwo? Chyba sobie kurwa jajcujesz. O kurwa Kamil, cześć Kamil.
O kurwa, jeden z tych dwóch upośledzonych z komputerem z Dirta.
Już myślałem, że się coś... A, no to co zwykle poproszę.
Kamil, czemu stoisz i gadasz sam do siebie?
Lubię gadać sam do siebie.
Gdzie jest kostka, speedrun, halo?
Ty, słoik z ogórami zostawili nam, jemy.
Patrz, pryję za darmo, ja masz te rzeczy.
Radzę ci tego nie robić.
Duch się wkurwi, że mu robisz zamieszanie.
Nie masz gdzieś jakiejś temperatury? Halo.
No mam gorączkę, covida
Chodź na górę ktoś ze mną.
Thomas Jackson, are you here?
mam.
Chodź na górę.
Thomas Jackson, give us a sign.
Hello, hello.
Tomas, come to Itas.
Była góra.
Thomas the Train.
Say kebab, say kebab.
Say kebab.
Hello, hello.
Mam bol, mam bol.
Zabawne.
To nie ja. Macie aparat, macie to, idę po więcej rzeczy. Hello, bye bye.
You're so ugly.
Ej, krucyfiksa przynieście chociaż.
Ta, idziemy. Ej, a oprócz fingerprintsów
O! Duch się przeteleportował przez drzwi od pokoju.
Ja go tu słyszę, drzwi mi otworzył, nudzi mnie.
Na zewnątrz się teleportował jak coś. Jak przełączyć na inną kamerę?
Wrócił, co jest przy mnie.
Co jest?
Mysz.
Na myszkę, na myszkę naciśnij.
No klikam myszkę. Aha, dobra. Albo ktoś inny kliknął. Weźcie tam kliknijcie. O, tak jest lepiej. Poszukamy orbów może, co?
Ghost. You're ugly bitch.
How old are you? How old are you? Tu jest krucyfiks jak coś, więc tu nie będzie ataku w tym pokoju. Przynajmniej nie powinno być.
Macie za plecami ducha jakby. W sensie, że widziałem jego niewidzialną sylwetkę. Chyba na dotsie właśnie.
Nie, to mógł być... To mogła być sylwetka Bartka albo coś.
Chodź, będziesz patrzał na kamerę, okej?
No.
Jak coś to potwierdzisz, że widzisz orby albo sylwetkę.
Tak.
Ja teraz pójdę sobie tam.
Jaki to rzucał tym telefonem śmieszne. To weź tego krucyfiksa, to rzucimy tam.
Ja bym strzelił Ghost Orba i Dotsy, wiesz? Widziałem znowu chyba sylwetkę. Marcin, widziałeś tam po prawej? Tu?
Chodź, bo tu krucyfiksa dam.
Tak, widziałem ducha.
Dots, Dots.
To są dotsy.
Chcę zobaczyć, jak to wygląda. Gdzie my jesteśmy? A tutaj.
Tam pobiegła, tam. Do tamtego pokoju.
Gdzie dotykasz łapami monitora? Widzisz, to czyścił, kurwa.
<laughs> No teraz się nie pokażę jak na złość. <laughs>
No oczywiście, że teraz się nie pokaże, że tego nie było.
Ale serio mówię, widziałem tak samo.
Plus jest taki, że przy krucyfiksie rzeczywiście była mniej agresywna.
Zrobiłem zdjęcie ducha, man, zrobiłem zdjęcie ducha.
Jest, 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 jest! Przeszła właśnie!
Nie patrzyłem, chyba sobie żarty robicie.
<laughs> Naprawdę przeszła!
No czekamy, czekamy w piździe to.
A tego boomboxa to czemu sobie nie możemy wziąć? Nie rozumiem. Duchy nie lubią muzyki?
<laughs> Jest 11:30.
Spierda. Co w ogóle pisze? Może jakieś wskazówki są na tych obrazkach? Ale creepy, patrz tutaj, patrz na ten na samej górze.
It's 11 o'clock. No. Twoja stara.
Ty tu w gazecie pisze, że jesteś głupi, lol.
Robert Williams. Zaraz,
<laughs> Ja
Robert Jackson.
to nie był jakiś aktor?
pierdolę. Tak, to był ten od tych memów, co jest tu, tu, tu.
Robert Williams.
Szybkich i wściekłych.
Nie.
Hello there.
Take this man light on
Byku, świeć mi, bo ja niosę tutaj już aparat. O, hunt już jest, ja pierdzielę.
<laughs> Żegnaj, Marcin.
Zabawne. Żartujecie.
No.
Ktoś jest na górze?
Can you create spooky atmosphere?
Robert Williams.
Duch.
Bo jak ktoś jest, tam są drzwi otwarte i ja nie wiem, czy ja tam mam wchodzić.
Bo wszędzie wchodzić, jesteśmy kurwa łowcami duchów.
<laughs> Zabawne.
Co w telewizji?
Idę do piwnicy.
Hello?
Gdzie jest MFK? Jak... Gdzie jest druga?
O, dwójka na górze! Bo piłkę rzucił, pierdolę i też stąd.
Ja pierdzielę, ale żeś mnie wystraszył.
Co ty tu kto ni?
Ejo!
Kamil za tobą jest! A nie, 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 sorry.
Żartujesz. <laughs>
Fani, fani.
Kamil chyba chce wejść.
Nie wiem, gdzie jest
Ty możesz, Kamil, mówić przez radio, bo strasznie cicho jesteś.
Robert Williams. Ja pierdzielę, ale żeś mnie... Weź następnym razem pukaj, co?
Nie.
Ej, kurwa, drzwi zamknij, kurwa, nie ma. No!
W łazience była też jakaś aktywność.
Drzwi, goddamn. W łazience były ślady stóp, czy co?
Dwa.
Duch wszedł w sól w łazience i zrzucił jakiś balsam na podłogę czy coś.
Szukaj się tam. Ty. Dzięki.
Hunt jest. Jest hunt, halo, ktoś jest w domu? Gadaj, że Iwo wszedł. Nie, nie wszedł.
Musi ktoś być. Iwo jest chyba.
Iwo znowu umiera.
No wiem właśnie.
XD.
Fejkowany! Lamus XD! A Spirit Box ta faktycznie może być MFK, no true.
Co jest? Czemu nie mogę drzwi otworzyć?
Wchodzisz.
O, super.
Kamil, trzymaj się tam. Uciekaj gdzieś. Nie mówcie, wyłączcie to.
Kamil już!
Kamil?
Kamil, wyłaź pizdo z tej szafy.
Skończyło się.
Wyłaź z szafy, halo!
Przynieście mi smudge sticksy.
Chłop umarł. Nie, wyłaź. No przecież to jest serca najwięcej, masz 47, przecież masz najwięcej. Wyłaź. Wyłaź, idź na górę i sprawdzaj ten. No, ruchy, ruchy.
Ja poczytam o duchach w sumie.
Ale ducha się nie wyrucha.
Jak nie, jak? Jak nie, jak tak?
Ale ktoś ładne zdjęcie ducha zrobił przy okazji.
No ja zrobiłem, bo stał w miejscu. Dwa zrobiłem.
Kamil? Gdzie jest Kamil?
No w pokoju jest, bo go widzę.
Kamil.
<laughs>
Że dupiło mnie do
O, cześć.
Bartek, a Kamil jest tutaj, lol.
ciężarówki.
Masz Fausta, dajesz UV czy nie?
Sorry, ja tego nie zrobiłem specjalnie.
Ale się zesrałem.
Właśnie. O, spalony jest ten krucyfiks, to tak porządnie, chyba jest na hita. Ten jest nieruszony jeszcze. O. Jezu, tu jest krucyfiks, spoko, spoko, nie wychodź!
Wkurzacie ją strasznie. Uważajcie na Hantę.
Czemu MFK nic nie pokazuje? O, czwórka jest. Brudna woda. Lol. Śmieszne. Gdzie jesteście?
Co się śmiejesz, pajacu? Się zesrałem. No co mam ci powiedzieć? Wiesz, jak ja reaguję na horrory, jeszcze się czepiasz, kur... Się zesraj. Krucyfiks się... Ej, nie wypalił się.
Co was tak śmieszy?
Wypalił się. Bartek się tak do szafy zrobił, tu zrobił Bartek znów do szafy. Jest coś, widać coś, no. Jakie gówno.
Super gra, polecam każdej rodzinie. Co tak oddycha?
MFK, krzyż się spalił.
Hello, Mr. Ghost.
Trójka jest.
O kurde. <laughs> To ja stąd uciekam.
Dwójka, dwójka tu jest.
Trochę obsrałem gacie, nie powiem.
Ale te krzyże są, nie wiem, czy one są wypalone, czy one jeszcze są do użytku.
No ja też.
<laughs>
Wypalone są.
Tak? Czyli już nie będą działać?
Tak.
Elo.
Halo.
To umarł. Marcin, żyjesz?
<laughs>
Dlaczego to umarł?
Nie dowiedzieliśmy się niczego.
Nie, poza tym, że Bartek jakimś cudem przeżył, bo chłop siedział ze mną w szafie, duch otworzył drzwi i się na niego nie rzucił.
<laughs> Jak to?
Mamy dwa dowody. Mamy książkę i mamy Spirit Boxa.
Mhm, książkę.
Ruszył drzwiami właśnie od łazienki.
Książki nie miałem.
Po co?
No nie wiem.
<laughs> Trochę chujowe sanity mamy, żeby tam iść znowu. Ty masz najwięcej, Bartek, nie chcę nic mówić.
Ja bym zaryzykował i strzelił byle co.
Bo mi kazałeś zjeść tabletkę.
<laughs> Wpierdalaj tam.
Co tam, Kamil, słychać?
No, chciałem wejść do środka, ale drzwi się zamknęły.
No to czemu nie idziesz?
<laughs> No. Sam otwórz. <laughs> Sam spróbuj. <laughs> Nie da się.
Nawet do nas nie idzie, no.
Stoi tam?
A pewnie, że nie. Nie wiem, gdzie ona jest.
Po huncie. I co?
Tak, ale ja otwierałem wszystkie szafy, żeby...
Są ghost orby, czy nie?
Szczerze, chyba nie.
No to ja wchodzę i się wypierdalam.
Ale to nie mogłoby być za bardzo ten... Nie może być nic innego niż tego Ghost Orby, bo tam
Gdzie zostawiliście MFK?
W pokoju leży, <laughs> ja był w łazience.
Gdzieś jest w domu porozrzucana, nie wiem, ducha się spytaj.
Wejdź i wyjdź od razu, wejdź i wyjdź. Zobaczymy, czy chata nie będzie tak to.
Jak weszłem minimalnie, to drzwi się od razu zamknęły i ledwo co udało mi się wrócić na zewnątrz.
Wtedy ostatnio, no tu. Spróbuj mi go zdjąć.
Patrz, robię krok do środka i drzwi się zamykają. <laughs>
No wraca do nas.
<laughs> Widzicie, mówiłem.
Siemka.
Mówiłem, to jest insta hunt.
Zrobię krok do środka i hunt się zacznie.
Tak, bo to tam jest ciemno, według mnie to jest fucking orb i tyle. Bo ta typiara z orbami lubi, jak jest ciemno. I tyle, ja wywalę ghost orba, co?
Dobra.
No ja już walnąłem.
Ja mam zbyt niskie sanity, ja tam wchodzę i od razu mnie huntuje. Nie zrobiłem... A, dobra, jest. Dobra. Mare? Tak? Mare?
Mare, ta,
Tak.
Dobra.
Mare.
<laughs>
Czemu? Nie było ani razu EMF-ki piątki, to jest jakiś mem.
Wow.
Nie mogę zobaczyć mani.
Czegoś jeszcze potrzebujemy? Weźcie, przejrzyjcie listę.
Nie no, mamy wszystko.
Man, za mało,
Wszystko na maksa.
Ale czego?
man, give me. Flashlightów zwykłych, bo one są OP, man, gimme, gimme.
Spierd.
<laughs>
No to gramy na Asylum. <laughs> Kumplu.
Nie, błagam, chłopaki, błagam.
<laughs>
Żart.
Dwa, ale my ducha nie znajdziemy przecież, ja nie wiem, jak z ducha teraz znaleźć, laki trzeba być i tyle.
Bartek, Bartek. Wszystko będzie dobrze, wszystko będzie dobrze, spokojnie.
To nie ja, to jest... To nie ja, to ja jestem tutaj.
A, <laughs> wszystko będzie w porządku.
Nie no, to weź coś prostszego, no bo nie jesteśmy aż takimi spoceńcami, żeby szukać po całym.
Jesteśmy.
Co się stało z Kamil? Gdzie jest Kamil? <laughs> Lol.
<laughs> Sop.
Może ręce i ci w ogóle nie widać, lol.
Orange Justice starczy, patrz.
Ej, weź zrób Orange Justice, no właśnie, weź zrób to, co umiesz najlepiej.
Robię, masz.
Nie, ty nie.
Robię.
Daj, Kamil.
Uwaga, uwaga! Zaraz się poślizgnę o dywan.
Puśćcie do tego hymn polski, szybko, hymn polski do tego.
Dobra, przestaję, bo cringe jest.
Kamil, naciśnij spację. Naciśnij spację.
I ready up kliknij.
U siebie podskoczyłem. Da się skakać w tej grze? Nie da się.
Znikły ci nogi, jak skoczyłeś.
Żartujesz.
Nie. Nie no, żartuję, no masz nogi.
Ej, nie widzę nóg w sumie. <laughs> Chyba nie mam.
Ej, Kamil.
Chtrz. Chtrz. <laughs>
Możesz przestać klikać?
Kurwa, domek buduję. No, nie ta puszka, co chciałem. No co mi burzysz?
Dawaj latarkę dużo, bo cię składam. Cześć!
<laughs>
Jak mi zawsze tańczysz przed twarzą. Oż ty kurwo masz Maciuro. Ci kurwa... W głowę, dobra, ogłuszony jest. Nawet kurwa nie masz zębów, skurwysynie.
Teraz to? O, mam jednak.
Wyglądasz jak jakiś kurwa ludzik spory. Ten co ti pozuje, ty! What the fuck? Myślałem, że cię wywaliło. Co to było w końcu, bo...
Jean. W ogóle opłaca się źle trafiać, bo to jest tylko $150, a nikt nie musi umierać przez to.
Jean? Co to? Czekaj.
Wystarczy, że zrobimy poboczniaki i będzie dobrze.
Ale Bartek pierdoli głupoty, nie?
A, ja robiłem poboczniaka. Chciałem zrobić poboczniaka, odpalić smudge sticksy, jak cię goni duch. Wiesz, co się stało?
Wyjmij fiuta z buzi i wtedy do mnie mów.
Odpaliłem smudge sticksy i umarłem. <laughs> No, nice.
Poggers. Zaczynam, jestem pierwszą żabką.
Ja dalej skaczę.
O ty skurwys.
<laughs> O, ta upośledzona żabka, jest ta i upośledzona żabka.
O jest i koszykarz. Jaki on jest wysoki.
Ja pierdolę.
Ty, lubię.
<laughs>
Kamil, Kamil.
Mam nadzieję, że kurwa, nie wiem, okno rozwalisz cię wciśnie za nie. <laughs> Nie wiem, jak to zrobić, ale...
Kamil, jak będzie hunt, to się nie ruszasz i ty pauzujesz.
Zrobiłem to pomału.
Challenge.
<laughs> Duch mnie zignoruje.
No.
Duch powie, o, tego wywaliło z gry.
<laughs> Duch pomyśli, że jesteś wieszakiem. Jak wieszak, man.
Kamil, jak zrobisz ty pauza, to jesteś actually krzyżem, więc wiesz.
<laughs> Ej, ale duchy atakują krucyfiksy.
Zostaną ci tylko nogi, ale...
<laughs>
No, zostanie ci tylko...
Nie, wypalisz się. O, jestem z komputerem z bambusa tytanicznego.
Co to jest? To jest więzienie, tak?
To jest HDD, a nie komputer z bambusa.
A.
O nie, to jest ten dom drewniany.
To to samo.
Mieliśmy zagrać na Asylum.
No tak, faktycznie.
Psychiatryku mieliśmy zagrać.
Zapomniałem prawie.
A.
Kill, kill us, kill us, kill, kill, kill this tipo guys.
Miga, miga.
Tipo guys, tipo guys.
Kilas, kilas, kilas.
Dobra, znikam, elo, elo, elo.
Kiri.
Kamil, wychodź, bo cię zaraz zhuntuje typ.
Freezing tempsy są. Frizuje mnie. Takiego cringe'a to, że się powiedzieć, że mnie sfrizowało to.
Ja, może umarł.
No właśnie, szkoda, ale nie.
Jak Kamil ma 69% sanity, wiadomo, o czym myśli.
Chodź, chodź. Nie dotykaj tej zabawki, bo ją wkurzysz.
Leci ta para z ryja, czy nie? Leci para z ryja, czy nie?
Tom.
Leciała ci para z ryja w tamtym pokoju w sumie. Chodź tutaj.
Sypnij solą i ten kebabem. Are you boy?
What?
O.
O kurwa, to jest dech.
Kogo zjadła? Z tyłu zginął, patrzcie.
Babatkę, tak wiem.
Faktycznie.
O! Pierdalamy.
Nie no, ty idioto! Zamknął mnie.
Uciekł.
Kamil chuju jebany! Mam zero sanity!
Zjedz se. Może to faktycznie jest demon.
Sam sobie.
Bardzo szybko zabija. No są freezing temps, te.
Kurwa, zimno fuj.
No jest.
Nie byku, żyjesz.
Weź, poświeć na klamkę. Ja się odwrócę, bo ja mam latarkę. Nie ma nic? A przełączniki?
No ale to tam powinien być, nie tutaj.
Światła?
Nie może tutaj być, bo on go gonił po prostu, ale tamten pokój, nie, tamten pokój, w tym pokoju siedzi.
Ale jak gonił Marcina, to może zostawił gdzieś.
Nie może zostawić.
Pomocy!
Dobra, mam, tylko że... Nie działa!
Uciekamy.
Uciekaj! Nie działa, nie działa! Nie wiem, no dla mnie to nie zadziałało znowu te smart sticky, nie wiem, jak to działa.
Wynośmy się stąd.
Co to jest? Jest orb, jest orb, lata! Widziałem, jest, jest, jest orb.
Widzę, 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 widzę. Tu jest, tu jest.
Dotknij go, dotknij go, złap go, złap go, złap go.
No niedobrze.
Chodź. Za tobą, za tobą.
Iwo, tętno naszego pacjenta spada. Nie, spada. <laughs> O nie!
Ej, Kamil, Kamil, ej, ej. Ducha się nie wyrucha.
<laughs> Co wy robicie? Mi zaraz gogle spadną, jak będę tak robił.
Ej, opowiedzieć wam kawał w ogóle.
Nie płacz. Nie.
Idę do kuchni, nie? I tam gruby, i on do mnie miał, nie? A ja do niego miał, i on wtedy miał i ja się śmiałem i on też.